Nadeszły takie mrozy, że cap przymarzł do kozy, a przy pompie aż kable z prądem prości. Na fakturze nie będzie litości. Ten rok rozpoczął się od bardzo niskich temperatur. To mój siódmy sezon z pompą ciepła i jak na razie najzimniejszy. Powietrzne pompy ciepła przeszły prawdziwy test. Dobrze dobrane pompy ciepła w znakomitej większości dały radę. Niektóre wspomagały się grzałkami. Przy okazji test przeszły też sieci energetyczne. Tym razem zjawisko było odwrotne niż przy fotowoltaice. Napięcie w sieci spadło do dolnych minimów. Zaraz pokażę, ile u mnie prądu pożarła pompa i ile godzin pracowała grzałka. W styczniu w wielu rejonach Polski temperatura powietrza spadła poniżej minus 10 stopni Celsjusza, miejscami i do ponad minus 20 stopni Celsjusza. Prawdziwa mroźna zima trwa już ponad 2 tygodnie. W internecie pojawiły się filmy z zamarzniętymi pompami, a na różnych forach ludzie nie posiadający pomp ciepła sugerują, że pompiarze mają w domu po 15 stopni. Jednak wbrew mitom na temat pomp ciepła do żadnego Armagedonu nie doszło, a w znakomitej większości markowe, dobrze dobrane pompy ciepła nie miały problemów z ogrzewaniem domów. Nie inaczej było też u mnie. Zanim powiem, ile prądu mi pożarła pompa, to kilka informacji o budynku, który ogrzewa. Dom od kilkunastu lat nie był przerabiany i jest stale zamieszkiwany przez 4 osoby. Budynek jest ocieplony 15 cm styropianu. Część z garażem ma 10 cm ocieplenia. Dach ocieplony jest 30 cm wełny mineralnej. Z ciepłej wody korzystają 4 osoby, w tym dziennie 3 razy wanna gorącej wody plus co najmniej jeden prysznic. Ogrzewanie podłogowe mam na powierzchni 130 m2 i w tych pomieszczeniach utrzymuję temperaturę w zakresie od 21 do 24 stopni Celsjusza. Kaloryfery ogrzewają piwnicę, gdzie temperatura wynosi około 18 stopni Celsjusza i garaż, gdzie jest około 10 do 12 stopni Celsjusza. Od razu powiem, że w mojej 7-letniej historii z pompą jeszcze nigdy dobowe zużycie prądu nie było tak wysokie jak początkiem stycznia, kiedy to moja pompa regularnie pożerała ponad 50 kWh energii elektrycznej dobowo. Pierwsze 2 tygodnie stycznia zamknęły się poborem 600 kWh, przy czym cały grudzień to 874 kWh zużytej energii. Pobór przekroczył wartość podaną na wyświetlaczu, ponieważ pompa nie zlicza całej pobranej energii. Na przykład nie są wliczane pompy obiegowe i nie liczy też pracy grzałki, do której wrócę za chwilę. Dlatego pokażę też pobór prądu zarejestrowany na głównym liczniku prądu, który zlicza pobór pompy ciepła, jak i prąd na potrzeby bytowe. Na potrzeby bytowe w moim domu zużywa się kilkanaście kilowatogodzin dziennie. Jak widać, różnica w tym, co pokazuje pompa, a tym, co wskazuje główny licznik, jest u mnie bardzo mała. Jednak w niektórych pompach różnica ta może przekraczać ponad 30%. Dlatego na wskazaniu poboru przez pompę nie można w 100% polegać. Przez te kilka dni produkcja prądu z fotowoltaiki była znikoma, ponieważ panele były przykryte śniegiem. Od początku stycznia fotowoltaika wyprodukowała nieco ponad 120 kWh energii z instalacji 10 kWp. Pospolicie sądzi się, że w mrozy pompy nie dają sobie rady i grzeją grzałkami. Moja pompa grzeje już siódmą zimę i grzałki przez te lata przepracowały łącznie 7 godzin. Do załączeń grzałki dochodziło u mnie tylko wtedy, jak pompa miała zaplanowaną nocną przerwę w pracy, a woda w buforze miała już zbyt niską temperaturę, aby pompa mogła dokonać skutecznego rozmrożenia wymiennika zewnętrznego. Przy okazji test przeszły też nasze sieci elektroenergetyczne. W wielu domach dogrzewano się farelkami i coraz większy udział w rynku mają pompy ciepła. W środę 14 stycznia w porannym szczycie zapotrzebowania polskie elektrownie dostarczyły do systemu największą moc w historii, ponad 30 gigawatów. W niektórych lokalizacjach zaobserwowano spadek napięcia w sieci. Najczęściej zjawisko występuje w tych rejonach, gdzie latem sieć nie daje sobie rady z fotowoltaiką. Przyczyną zazwyczaj są zbyt małej mocy stacje transformatorowe, długie odcinki sieci i za mały przekrój przewodów elektrycznych. Jeżeli napięcie spada poniżej dopuszczalnej normy, czyli poniżej 207 V, to jest to powód do reklamacji i pretekst do wymiany transformatora. O ile przy wysokich napięciach latem głównymi winowajcami są prosumenci ze źle skonfigurowanymi instalacjami fotowoltaicznymi, tak przy niskim napięciu cała odpowiedzialność spada na zakład energetyczny. Jak wiecie, w celu przedłużenia żywotności pompy, zmniejszenia zużycia prądu i podniesienia współczynnika COP i wykorzystaniu potencjału fotowoltaiki używam harmonogramu tygodniowego, w którym zmuszam pompę do intensywniejszej pracy w ciągu dnia, kiedy jest cieplej i działa fotowoltaika. W dni bez mrozów pompa w nocy ma kilkugodzinną przerwę, a w mroźne dni w nocy mam odchyłkę w dół od krzywej grzewczej. Dokładnie omawiam to w innych filmach na moim kanale. Mam też kocioł węglowy. Dlaczego go nie uruchomiłem w te mroźne dni? Obecnie ogrzewanie węglem wychodzi taniej niż pompami ciepła, ale wymaga nakładu pracy. Musimy uzupełnić dozownik, wybierać popioły i czyścić kocioł.
O kosztach dowozu węgla, wywozu popiołu nawet nie chcę wspominać. Na szczęście mam fotowoltaikę na starych zasadach, która w 100% pokrywa moje potrzeby energetyczne. Roczny rachunek za ogrzewanie i prąd dla domu to niecałe 300 zł opłat stałych. I tak już od kilku lat. Więcej o tym w filmie Prąd i ogrzewanie domu za 300 zł rocznie. W różnych domach pobór prądu przez pompy może być skrajnie różny, od kilku kilowatogodzin na dobę do ponad 150 kWh. Główny wpływ na to ma termoizolacja budynku, rodzaj ogrzewania, niskotemperaturowe czy wysokotemperaturowe oraz rodzaj wentylacji budynku. Ciekaw jestem, ile Wam pompy pożarły prądu w te mroźne dni. Czy Wasze pompy dały radę i czy wspomagały się grzałkami? Jeżeli interesuje Was ta tematyka, to zapraszam do subskrypcji kanału. Znajdziecie tu bardzo dużo filmów na temat ogrzewania, pomp ciepła, fotowoltaiki, a także setki recenzji innowacyjnych produktów. Zapraszam.